Idea jest taka, żeby te kamery były jak najbardziej nowoczesne i ten system, aby był jak najbardziej nowoczesny. Dzisiaj pokazaliśmy możliwości tego nowoczesnego systemu i jak to może funkcjonować. Widzieliśmy, jakie można zrobić zbliżenia, jak można uzyskać dane na przykład pojazdu, zarejestrować zdarzenie, ale też widzieliśmy możliwości takie techniczne, gdzie powiedzmy zaznaczamy osobę, którą kamera ma automatycznie prowadzić i ta kamera sama podąża za tą osobą. Ja myślę, że to są takie ważne rzeczy i pomocne w naszej także policyjnej pracy. To taka poniekąd sztuczna inteligencja, gdzie kamera, która powiedzmy w automacie pracuje, tak, może sama zaobserwować zdarzenie i podchodzi do tego w taki sposób dość inteligentny, dlatego że może zareagować na to, jeżeli ktoś zaczyna na tym nagraniu biec, w tym momencie sama zrobi na niego zbliżenie. Jeżeli ktoś zaczyna się szarpać z drugą osobą, w tym momencie również będzie nagrywała takie zdarzenie, a nie ślepo przesuwała się tylko w takim automatycznym trybie.